Siostry i bracia, na różny sposób będący uczestnikami tego wielkiego dzieła, którego założyciela dzisiaj wspominamy, a wspominamy po to, aby uwielbić Boga za wielkie rzeczy, których dokonuje na drogach naszego życia i których dokonał na drodze Josemarii Escrivy. Uczestnicy dzieła znacie dokładnie przebieg tego wszystkiego, co było ziemskim udziałem świętego. Pochodzący z Hiszpanii, z bardzo bogatego w historię regionu Aragończyków, wpisał się niezwykle dzielnie w historię Kościoła, w historię świata. I to, co, co jest takie bardzo potrzebne na naszej drodze, poddał się działaniu łaski Bożej po to, aby stanowszy na drogach wielu, wielu ludzi, stać się dla nich błogosławieństwem. To jest właśnie jakby pierwsza sprawa, którą staramy się dzisiaj sobie przypomnieć, że Bóg na naszych drogach stawia wielu ludzi. To są nieraz rzesze ludzi, tysiące ludzi, którzy mają jakieś zadanie do spełnienia, będąc jakby na kursie naszej, naszej drogi życiowej. Do takich również należy dzisiejszy święty. Z tym, że święci tych spotkań z drogami ludzkimi mają znacznie więcej niż przeciętny z nas. I kiedy patrzymy, jaka jest rola każdego z nas właśnie w tym spotkaniu z drugim człowiekiem na drodze jego powołania, na drodze jego pielgrzymowania do domu Ojca, to zawsze powinniśmy pamiętać, że ona ma być, ma okazać się błogosławieństwem, a więc mamy wnieść pozytywny wkład. Nigdy nie może być przekleństwem. Nie powinno to nasze pojawienie się na drodze drugiego człowieka nic uszczuplić, a wprost przeciwnie, dodać. Mamy To wielkie zadanie towarzyszenia drugiemu człowiekowi, błogosławienia, wspomagania, pokazywania, jaka jest droga człowieka do Boga. Wypełnił wszystkie te zadania z nawiązką. Co więcej, kiedy patrzymy na obecność świętych na drogach naszego życia, to widzimy, że każdy z nich pokazuje nam jakby inny element ważny na drodze naszego życia. Inaczej rozumiemy obecność na przykład świętego brata Alberta, czy świętej Teresy, czy świętego Rafała Kalinowskiego, czy świętego Maksymiliana. Każdy z nich jakby pokazuje nam inny wymiar naszego życia. I tak jest, że kiedy patrzymy na nasze powołanie, to my czujemy jakby ku której drodze nas Pan Bóg ukierunkowuje i wtedy właśnie albo bliższy jest nam brat Albert na tej drodze, albo bliższa jest nam święta Teresa, albo Jan Paweł drugi, albo Matka Teresa z Kalkuty. Natomiast co byśmy powiedzieli o tym posłaniu na nasze drogi właśnie dzisiejszego świętego? I myślę, że nie jest trudno odgadnąć, że kiedy pojawił się na tym świecie, a był to już początek dwudziestego wieku, to świat bardzo wyraźnie ukierunkowywał się właśnie na pracę, na działalność. Zaczynał, zaczynały być drogi ludzkie jakby coraz bardziej pochłaniane przez aktywność. Spotkał się święty z taką już wtedy dużą dynamiką rozwoju cywilizacji. No i właśnie, i teraz jak odpowiedzieć na te powołania, jak pomóc tym ludziom, których głowa i serce były bardzo zajęte codziennym wysiłkiem pracy, utrzymywania się jakby tym, w tym temacie. Wiadomo było, że nie wszyscy mogli otrzymać pracę, a to było warunkiem egzystowania.
Jak w tym wszystkim ujrzeć zamiar Boga? Jak w tym wszystkim odnaleźć swoje powołanie? No i właśnie. I otrzymaliśmy dzięki opatrzności Bożej przewodnika, który odnalazł drogę właśnie przez te codzienne trudzenie się zajęciami, podejmowanymi wysiłkami. Poszukajcie tam, w tej codzienności od rana do wieczora, w tym mozole podejmowanych wysiłków pracy zawodowej, krzątania się w domu. Zobaczcie, czy nie jest to ten teren, ta rzeczywistość, którą trzeba uświęcać, którą trzeba wykorzystać do tego, aby była cząstką wypełniania naszego powołania. To, co święty Paweł mówił, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czyńcie, wszystko czyńcie na chwałę Bożą. To jest ten sam fundament. Ta nasza codzienność wydaje nam się czasami nijak niezwiązana z naszą drogą. Tak nieraz myślimy. I tak, przyznam, myśli bardzo wielu ludzi. A właśnie nie. To, co jest taką naszą zwyczajną świętością, co naszą taką zwyczajną posługą codzienną. To jest ten materiał, który trzeba niejako duchowo przetrawić, uświęcić i uczynić częścią składową naszego życia, naszego powołania, naszej rzeczywistości pielgrzymiej w drodze do nieba. Odpowiedzią na Boże wezwanie, na Boże powołanie. Stąd też przychodzi nam z pomocą pierwsze czytanie wyjęte z Księgi Rodzaju, gdzie ku zdumieniu naszemu słuchamy, że pierwszym obrazem naszego powołania to jest zajęcie się tym światem.
Bardzo rzadko, kochani, jakby wracamy, czy w ogóle dotykamy tego rodzaju rzeczywistości. A właśnie nasz dzisiejszy patron dotknął to bardzo mocno i jakby na tym fragmencie Słowa Bożego skonstruował wielką katechezę. Tak. Zajmijcie się poważnie i odpowiedzialnie tym wszystkim, co przynosi codzienność. To nie jest coś dodatkowego, nad czym można przejść w sposób nieodpowiedzialny, byle jaki. Wprost przeciwnie. Każdy element niech stanowi jakieś wyjątkowe zadanie, a my, poczuwając się do tego, że jesteśmy współpracownikami Pana Boga, uczyńmy to elementem naszej wyjątkowej współpracy z tym, który jest Stwórcą. I kiedy tak podchodzimy do tego zagadnienia, to spostrzegamy, że ta codzienność nabiera zupełnie innego kolorytu. I praca, i zadania stają się jakoś zupełnie inne, w tym sensie, że nabierają również w naszych, w naszych oczach, mimo ich małości nieraz, wielkich wymiarów. Dziękujemy zatem temu świętemu, że w ten sposób odpowiedział na powołanie. Dalej korzystaliśmy dzisiaj z fragmentu listu świętego Pawła do Rzymian. To jest, większość tego listu to jest taki hymn dziękczynny za wielkie wybranie nas. Rzeczywiście, gdyby do tego jeszcze dołożyć refleksję nad Psalmem ósmym, gdzie czytamy, właściwie słuchamy tego zdumienia. Panie, kim jest człowiek, że tak bardzo go umiłowałeś? Czym Syn Człowieczy, że tak wyniosłeś go wysoko? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, czcią i chwałą go przyozdobiłeś.
Być może, że ciągle jest pewien deficyt, niedosyt tego spojrzenia na siebie poprzez właśnie pryzmat wyjątkowego potraktowania nas jako dzieci Bożych przez naszego Ojca w niebie. Bo kiedy czytamy Księgę Rodzaju i słyszymy te słowa płynące od naszego Ojca Niebieskiego: Ty jesteś moim Synem, ja dzisiaj Cię stworzyłem, odwzorowałem w sobie z siebie samego. Nazywam Cię swoim dzieckiem, a Jezus jeszcze doda, nie tylko jesteście dziećmi, ale jesteście także spadkobiercami całej fortuny Bożej. To rzeczywiście powinniśmy przez pryzmat tej wykładni Słowa Bożego popatrzeć na nas wyjątkowo pozytywnie, ze zdumieniem. Wielcy jesteśmy, ale nie po to, żeby się pysznić, tylko żeby to nas zachęciło do dbałości o swoją godność. Ale przecież wiemy, że ta godność jest jeszcze wyższa. I to zdumienie nasze jest tym większe, bo wydawać by się mogło w takich realiach czysto ludzkich, że kiedy okazaliśmy nieposłuszeństwo, to pewnie straciliśmy swoją pozycję w oczach Bożych, bo straciliśmy ją we własnych. A nie. Najlepszy dowód, że wyżej jesteśmy cenieni, to to, że tak blisko jesteśmy ołtarza, że możemy przyjmować Eucharystię, karmić się ciałem i krwią Pańską. I tutaj nie koniec naszego wyniesienia, bo kiedy zstępuje Duch Święty, zyskujemy tę świadomość, co znaczą słowa Boże: świętymi bądźcie, bo i ja jestem święty. Otwiera przed nami Bóg tę perspektywę nieograniczonego dążenia do wielkich, powiedziałbym, formatów.
Jak to się wszystko dzieje? Bóg jest w stosunku do nas niezwykle hojny. Wszystko to dlatego, że nas niezmiernie miłuje. Skoro w oczach Bożych jesteśmy kimś wielkim, to starajmy się i również w naszych znaleźć odrobinę uznania, ale nie żeby się pysznić, tylko żeby to była mocniejsza motywacja do tego. Tak, niech nasza codzienność sprawia, że będziemy starali się przez wypełnienie naszego powołania stawać się coraz bliższymi Bogu i naszym braciom. Jest jeszcze niezwykle pouczająca Ewangelia. Ciągle jesteśmy niewolnikami własnych zasad i własnych słabości. To nam bardzo doskwiera. Święty Piotr wie o tym najlepiej, co to znaczy być niewolnikiem własnych słabości. Wypłynęli na połów. Wszystko to dobrze zaplanowali, bo byli fachowcami. I pora, i miejsce, i łowiska znane. I nic nie ułowili. A kiedy Jezus im mówi, wypłyńcie, to oni, trzeba to chyba tak ująć. Co tam w duszy pomyśleli wtedy? My jesteśmy fachowcami. Jezu, o czym Ty mówisz do nas? Słońce w pełni, ryba odpłynęła, a Ty mówisz tutaj przy brzegu zarzućcie. To niedorzeczność. Ale właśnie ta krótka, ale jędrna katecheza powala nas i przypomina nam, jeśli się nie wyswobodzicie z tego wszystkiego, co jest waszą grzeszną, waszym takim, powiedziałbym, omotaniem tego świata, jeśli nie przezwyciężycie tego wszystkiego, co jest słabością ludzką, Nigdy nie będziecie podążać wielkimi drogami. Nigdy nie zaznacie tej wielkiej łaski i takiego zdumienia, które wynika z takiego przybliżenia się do Pana Boga i korzystania z tych wielkich mocy, jakie od Niego płyną. To się dokonuje, kochani, w nas na co dzień. I dziękujmy Bogu za tych, których stawia na naszej drodze, żeby to wszystko, co już kiedyś Jezus powiedział, przypominali nam, żeby otwierali nam oczy na wielkie rzeczy i czynili z nas na naszych drogach ludźmi wielkimi, bo to jest nam przypisane. Wielkość w pokorze, a nie małość w pysze. Amen.